Zanim przejdziemy do pierwszej lokacji, chciałbym Wam powiedzieć o pewnej zależności pomiędzy ukształtowaniem terenu a wysokością budynków. Co przez to rozumiem? Chodzi mi tutaj o to, że im wyżej położony jest teren, tym mniejsza jest liczba pięter danego budynku na tej dzielnicy. Jest to bardzo fajne, ponieważ wprowadza to taką harmonijność w tym przechodzeniu z wyższej części tej dzielnicy do niższej, ale też patrząc na zabudowę. No bo pomyślmy sobie na przykład taką hipotetyczną sytuację, że to osiedle pomiędzy Piecewską ulicą a ulicą Rakoczego, czyli oczywiście Central Park, te białe bloki z tyłu, byłyby ulokowane na wysokości przystanku Migowo tramwajowego. Co by to sprawiło? Sprawiłoby to, że o wiele bardziej czulibyśmy ich dominację w przestrzeni, byłyby one po prostu wyżej, przez to no, czulibyśmy je i myślę, że bylibyśmy o wiele bliżej do stanu na przykład miasta 17 z gry Half-Life.